Cześć! Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać o trzech królach. Nie tylko w sumie o nich. Dzisiaj w kościele obchodzimy święto Trzech Króli, czytamy Mateusza drugi rozdział i o tym właśnie rozdziale chciałem porozmawiać. Ale oprócz tych trzech króli, mędrców, astrologów, nie wiem, różnie ich nazywamy, chciałem porozmawiać o jeszcze jednym bardzo ciekawym charakterze. I prawdopodobnie ten człowiek w dzisiejszych czasach byłby człowiekiem sukcesu, spełnionym. Osiągnął praktycznie wszystko, został królem, miał pałace, w których spędzał wakacje w zależności od pory roku, wznosił piękne budowle, odbudował świątynię Salomona. No, człowiek spełniony. Jeszcze do tego miał 10 żon. Bóg błogosławi? Błogosławi. Prawda? Ale jego gwiazda zaczęła gasnąć. Dzisiaj to nauczanie nazwałem Taniec z gwiazdami. I on był jedną gwiazdą, która przygasała. Zaczęła gasnąć wtedy, kiedy skuszony oskarżeniami ludzi z dworu i 9 innych żon zdecydował zabić się oskarżoną o zdradę swoją najmłodszą żonę, Mariam. Nie tylko ją, ale też jej matkę. Jego światła zgasła. Od tego momentu jego życie się zmieniło. Wszędzie widział podstęp. Był po prostu psychopatą na tym punkcie. Ja wiem, ja wierzę w to, że żadna noc już nie była spokojna. I chciałbym, żebyś tu się zatrzymał. Kiedy ty w swoim życiu podjąłeś decyzję, że kogoś osądzisz, że skreślisz, bo ktoś ci tak powiedział, bo twoi rodzice powiedzieli ci, jaka jest twoja żona. Kiedy w pracy osądzisz podwładnego albo kolegę, bo coś niby zrobił, bo ktoś tak powiedział. Kiedy zaczynasz mieć tajemnicę przed swoją żoną. Tak zaczyna się zdradza. Tak łatwo przychodzi ocena. Łatwo jest być sędzią i wydać wyrok bez rozprawy. Mi bardzo łatwo. I Herod wydał taki wyrok. Jego gwiazda zgasła i zapanowała ciemność. I od tego momentu został katem. I tu się rozpoczyna nasza historia. Historia blasku jednej gwiazdy. Mateusz, drugi rozdział, drugi werset. I czytamy. A gdy Jezus urodził się w Betlejem w Judei za dni Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzież jest ten król Żydów, który się urodził? Widzieliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przyjechaliśmy, aby oddać mu pokłon.
Przyszli ludzie ze wschodu, posłańcy. No prawdopodobnie niektóre historia mówi, że to byli ludzie też z Babilonu. Ale do końca nikt nie wie, kim byli. Królowie czy magowie, astrologowie. Ale wiemy jedno, że rozpoznali króla. Przyszli oddać mu hołd. Przyszli z dobrą nowiną dla mnie i dla ciebie. I raczej ze średnią wiadomością dla Heroda. Pamiętasz naszego głównego bohatera? Pamiętasz, czy miał problem? I czytamy w trzecim wersecie. Gdy Herod to usłyszał, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Postrach Judei, wielki budowniczy, król, przeraził się. No okej, on się mógł przerazić, ale dlaczego cała Jerozolima? Bo oni wiedzieli, że jeżeli ich król nie ma humoru, to ktoś zginie. On się przeraził nie dziecka, bo dzieci zabijał, z nimi nie ma problemu, ale przestraszył się dziedzica. Przestraszył się władzy, którą może utracić i wpływów. I on już w tym momencie mógł wybrać. Iść razem z tymi mędrcami, takich nazwijmy, i oddać mu hołd i zmienić swoje życie, albo wybrać ciemność. Miał szansę do końca, mógł wybrać. I wiesz co? Każdy z nas może. Bóg daje nam wybór. Dał nam wybór od początku, od Adama i Ewy. Możemy wybierać. My nie jesteśmy niewolnikami. Ja i ty. Możemy wybrać. Bylibyśmy niewolnikami, gdybyśmy nie mieli wyboru. I wiesz, czego się jeszcze przeraził? Z tego samego powodu, dla którego zabił swoim ukochanym. Bał się, że straci władzę. Coś, co w jego życiu było na pierwszym miejscu. Bał się, że to utraci. Zadaj sobie teraz pytanie. Co jest w twoim życiu na pierwszym miejscu? Ok? Nie musisz odpowiadać. Kontynuujmy historię, bo zaczyna robić się gorąco. Ok, następne wersety. Zebrawszy więc wszystkich naczelnych kapłanów i nauczycieli ludu, wypytywał ich, gdzie miał się urodzić Chrystus. A oni mu powiedzieli, w Betlejem, w Judei, bo tak jest napisane przez proroka. Wtedy Herod wezwał potajemnie mędrców i dowiadywał się dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A posyłając ich do Betlejem powiedział: jedźcie i wypytajcie się dokładnie o to dziecko, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja pojechał i oddał mu pokłon. Zadajesz sobie pytanie, dlaczego oni widzieli tą gwiazdę? Dalej mówimy o mędrcach. A Herod i naczelni kapłani już nie? Że oni znali dokładną drogę, a Herod z kapłanami już nie? No przecież, słuchajcie, Herod był Żydem. <clears throat> I on czytał Słowo Boże, czytał księgi. I kapłani też. Oni je znali. Oni wszyscy czekali właśnie na tego Mesjasza. Właśnie na Jezusa. Ale wiesz co?
Ja myślę, że oni wcale nie mieli interesu go odnaleźć. Herod bał się, że straci władzę. Ja myślę, że naczelni kapłani również się tego bali. Bali się tego samego, stracić władzę. A mędrcy szukali go z innego powodu. Nie po to, żeby go zabić, ale po to, żeby oddać mu hołd. Oni przecież byli poganami. A Bóg ich pokierował i wybrał. Poszli, aby go wywyższyć. Nazwać go królem. Dla Heroda król był jeden. Nie mówię nawet o nim samym, nawet o jego wielkich przyjaciołach Rzymianach, cesarzu Augustusie. Mówię o świętokradcy. Mówię o światłokradcy. Kto to jest? Wiesz, że to jest jedno z imion diabła? Kiedyś nazywał się Jutrzenka. Pięknie, nie? Lucyfer. To jest ten, który niesie światło. A teraz to jest ten, który kradnie światło. I on chciał się posłużyć Herodem, by się pozbyć tego światła. Pozbyć się tego dziecka. I czytamy w 9 i 10 wersecie. Oni, ci mędrcy, wysłuchawszy króla, odeszli. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, prowadziła ich, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, sorry choinka, gdzie było dziecko. A gdy zobaczyli gwiazdę, ogromnie się ucieszyli. Oni, słuchaj, wybrali światło. Światło, które zawsze wskazuje na Boga. Ucieszyli się, rozradowali. Ja ostatnio oglądałem świadectwo Nicka Vujicica. Nie wiem, czy kojarzysz, kto to jest. To jest ten facet bez rąk i bez nóg. Mówi o sobie ewangelizacyjny korpusik. I wiesz, co mnie uderzyło? Nie to, że gość poświęcił się dla ewangelizacji. Okej? Zmienił swoje życie. Ale że kiedy powiedział, że może nie mam rąk i nóg i trzeba mnie przenosić, zajmować się mną. Ale mam co? Radość. On ma radość. On ma żonę i czworo dzieci, jest pełen życia. Świat tego nie rozumie. Skąd on to ma? On ma radość. Co mieli mędrcowie? Radość. Oni go poszukiwali. Co miał Herod? Strach. A wiesz, kto przynosi radość? Bóg. Po tym poznasz człowieka, który szuka Boga, że się raduje. No przynajmniej tak powinno być. Przepraszam, taką zrobię tutaj osobistą wędrówkę. Wiecie, kiedy Jezus się rozradował? No, słuchajcie, jest wiele takich miejsc, ale jest jedno opisane. Bo takich momentów było na pewno wiele. Jezus nie był sztywniakiem. Jak był sztywniakiem, nie poszliby za nim ludzie. I pisze, że kiedy uczniowie wrócili po tym, jak ich posłał, dokonali wielu cudów w jego imię, uzdrawiali, uwalniali. Zobaczył szatana spadającego z nieba jak błyskawica.
I w Łukaszu 10:21 czytamy: w tej chwili rozradował się Jezus w Duchu Świętym. I właśnie wtedy Bóg się raduje, kiedy gwiazda bez światła spada z nieba, a twoje światło Jezusa, który jest w tobie, błyszczy, świeci. Okej, wracamy. 11, 12 werset. Kiedy weszli do domu, zobaczyli dziecko z Marią, jego matką, i upadłszy, oddali mu pokłon. Potem otworzyli swoje skarby i ofiarowali mu złoto, kadzidło i mirę. Lecz będąc ostrzeżeni przez Boga we śnie, nie wracali do Heroda, powrócili do swojej ziemi inną drogą. Zauważyłeś już coś? Oni byli prowadzeni przez Boga, bo mu zaufali. Prowadziła ich gwiazda, ale już nie ta na niebie, ale ta w sercu. Ten król, z którego powodu wyruszyli w drogę. Kiedy zobaczyli tą gwiazdę, zaufali Bogu i ruszyli. Ruszyli w stronę tej gwiazdy. Tak jak Mojżesz, który wrócił do Egiptu. Chociaż w tym Egipcie czekał na niego wyrok śmierci za zabójstwo Egipcjanina, ale Bóg mu powiedział. Tak samo Noe, który wybudował arkę na pustyni. Wyobraź sobie, no facet buduje arkę na pustyni. Ale Bóg mu to powiedział. Każdy z nich wybrał i był prowadzony przez Boga. Zrobili po ludzku szalone rzeczy, ale po prostu słuchali. Ta gwiazda i to światło było w nich. I w 13 wersecie czytamy: a gdy oni odeszli, oto anioł Pana ukazał się we śnie Józefowi i powiedział: wstań, weź dziecko oraz jego matkę i uciekaj do Egiptu. Zostań tam, aż ci powiem. Herod bowiem będzie szukał dziecka, aby je zabić. Już to zobaczyłeś, prawda? Nikt nie pozostał już taki sam po spotkaniu z tym dzieckiem. Nikt. I możesz wybrać. Herod wybrał. Wytracił każde dziecko do drugiego roku życia, łącznie ze swoimi. Zmarł 4 lata później, zabijając własnego syna, następcę. Herod wybrał do końca, wybrał gwiazdę śmierci. Józef, Maryja, pastuszkowie, mędrcy wybrali. Wybrali tam, gdzie wskazała gwiazda. I serce, które powiedziało tak na Króla Królów i Pana Panów. I słuchaj, mówię ci już tutaj, że możesz wybrać. Możesz wybrać to, co inni powiedzą, to, co świat mówi, to, co wszyscy robią. Herodowi mędrcy powiedzieli, że idą dać hołd królowi. Jemu powiedział inny, co zrobić? Zabij go. Nienawidzę go, zabij go. Jakiego ty głosu słuchasz? A za jakim głosem idziesz? Za jaką gwiazdą podążasz? Otwórz tą książkę. Otwórz tą książkę. Pięknie nasz proboszcz w niedzielę mówił o tym, kiedy była Ewangelia Świętego Jana, pierwszy rozdział, że na początku było Słowo, a Słowo było Boga, a Bogiem było Słowo. Mówił o Piśmie Świętym. Mówił o tym, żeś poznał Boga w Jego Słowie.
Poznaj Jego głos. Nie wiem, czy u ciebie w domu kurzy się Pismo Święte. U mnie już się nie kurzy. U mnie się nigdy nie kurzy. U mnie w domu nie było Pisma Świętego. Ale otwórz tą książkę. Po prostu zacznij czytać i daj się odnaleźć. Słuchaj Jego głosu. Jezus do każdego z nas przychodzi i mówi, chcę być królem twojego życia. Przychodzi i mówi wprost, co złego jest w twoim życiu. Daje ci plan, a ty jak na to reagujesz? W Janie 7,7 pisze, was świat nie może nienawidzić. Mnie nienawidzi, gdyż ja poświadczam, że jego dzieła są złe. Przychodzi i zmienia twój plan na życie i już nie jest po twojemu. Znasz to, prawda? On przychodzi ci, mówi, co w twoim życiu jest nie tak. I wiesz co, już pewnie nie lubisz, jak panuje w twoim życiu, bo twoje życie ci się podoba. Ale wiesz co? I wtedy chcesz zmienić jego plan. Ale tak się nie da. Nie da się zmienić jego planu. I wiesz co? Możesz go znienawidzić jak Herod. Czy my jesteśmy chrześcijanami, katolikami, nawet tego słowa nie uważamy. Możesz go ignorować. Herod go nienawidził. I próbować się go pozbyć. Albo go przyjąć jak króla i oddać mu hołd. Prawda? Oddać mu swoje życie. Zmienić się. Ale zmienić z nim swoje życie. Te wszystkie ciemności, które ciągną cię w dół, Herod mógł wybrać do końca. Ty też możesz. Możesz wybrać. Wybrać jego plan. To nie jest najłatwiejszy plan. Ja go wybrałem. Wiesz co? Ja go wybieram każdego dnia, kiedy wstaję. I możesz zapytać się mojej rodziny, czy jestem święty? Możesz zapytać się mojej żony, dzieci. Powiedzą ci, że nie. Bo nie jestem święty. Ale każdego dnia wstaję rano i proszę Boga o tą świętość. I dziękuję, że we mnie jest. Że we mnie jest Jego gwiazda, Jego królestwo. Dziękuję Bogu za moc, że oprócz tego, że będę mówił tego dnia o Jezusie, bo każdy może mówić, każdy może pięknie mówić, co z tego, słowa są puste. Wiara bez uczynków jest martwa, powie Jakub. Ale oprócz tego, że będę o nim mówił, to będę zachowywał się jak On. Będę modlił się, modlę się o pokorę, Panie, abym stawał w prawdzie. Że, Panie, że będę dziękował Ci, że te ręce będą pracowały na Twoją Ewangelię, że te ręce w Twoim imieniu będą uzdrawiały. Dziękuję Ci już za to, że będę prawdziwy, nieobłudnym świadectwem. Otwieram tą książkę i poznaję Jego głos, poznaję Boga. I kiedy idę do pracy i dostaję długą trasę i czuję ten delikatny uścisk ręki, bo nie jest według mojego planu, bo to nie tak miał wyglądać mój dzień, nie miałem robić 15 godzin czy 12, to czuję to delikatny ten uścisk ręki, który mi mówi: Maciek, pomyśl, jak wykorzystasz ten dzień. I kiedy wracam z tej pracy, z tego ciężkiego dnia i kiedy otwieram drzwi od domu i nie wygląda ten dom tak, jak ja bym chciał. Jest późno w nocy, dzieci jeszcze oglądają telewizję, nie czeka na mnie ciepły posiłek i po ludzku chce mnie szlag trafić, to dalej czuję ten uścisk ręki. Maciek, po co ci to? Po prostu ich kochaj. Po co ci to? Miałeś takie momenty? Ja mam ich wiele. I kiedy kładę się spać koło kobiety, którą kocham i mogę mu dziękować za nią i podziękować Boże Tobie, że może nie był to idealny dzień, ale słyszałem Twój głos i szedłem za nim, tak jak owce za pasterzem, tak jak mędrcy za Twoją gwiazdą. I ci trzej mędrcy wypatrywali światła gwiazdy. Herod wpatrzony był w siebie. A Jezus mi powiedział, to światło już jest w tobie. Jan 8:12. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności. Trzej mędrcy wybrali niełatwą drogę. Słuchaj, Jezus nie jest łatwą drogą. Ja ci to mówię, nie jest łatwą drogą, ale wspaniałą drogą, wspaniałą przygodą. Wiesz co, czasem niektórych rzeczy w życiu trzeba będzie zrezygnować, a niektóre rzeczy po prostu oddać. I czasem to boli. Dziesięcina boli. Pozbycie się rzeczy, które ukradłem, boli. Pozbycie się rzeczy, które kochałem, boli. Wiele rzeczy boli. Ale ty wybierasz teraz życie. I pójdź za gwiazdą. Tak jak oni. Oni zrobili wszystko i poszli oddać mu hołd. I wiesz co? Jezus się o nich zatroszczył. Oni wrócili inną drogą. Jezus się o ciebie zatroszczy. On ci wytyczy nową drogę. Wybierz go, a nie będziesz przerażony już nigdy jak Herod. Będą swoje sytuacje w twoim życiu, której będziesz po ludzku się bał. Ale masz w sobie Boga, bogów i Króla królów. I nie jesteś sam. Zobacz, co zostało po Herodzie. W ogóle słyszysz, wiesz, co w ogóle zostało po Herodzie? Jakieś gruzy, nie wiem, czy w ogóle cokolwiek zostało. Coś zjedzone czasem budynki, pył i kurz, tyle po nim zostało. Został starty z powierzchni ziemi. A co zostało po Jezusie? Życie. Życie. I wybierz życie. Wybierz Jego. Wybierz Jego. To nie jest łatwa droga, ale wspaniała. Wybierz Jego plan, nie twój plan, ale Jego plan na twoje życie. Nie wybieraj jak Herod. Nie wybieraj jak kapłani, którzy udawali, że czekali na Mesjasza. Wcale na niego czekali. Ci sami kapłani go ukrzyżowali.
Bo co? Bo oni myśleli, że przyjdzie Bóg, który ich uwolni od okupacji rzymskiej, a On przyszedł uwolnić ich od grzechu. I oni nie mogli tego zrozumieć. Nie mogli. I chcę się podzielić jeszcze na koniec z Tobą tym, co napisał Paweł do Tymoteusza. Pierwszy list, pierwszy rozdział, 7-8. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości i trzeźwego myślenia. Powiesz na to amen? Powtórz za mną. Mam ducha miłości i mocy. Jeszcze raz. Mam ducha miłości i mocy. I to nie są puste słowa, bo On jest ze mną. On jest we mnie. Jeżeli Go wybrałeś, nie jesteś sam. Jesteś Jego dziedzicem. Jesteś Jego dzieckiem. A co dziedziczy dziecko? Królestwo. Tutaj, już tutaj na ziemi, nie po śmierci, to też. Ale już tutaj. Ta zasłona, która rozdarła się po śmierci Jezusa i to niebo, które się otworzyło, nigdy się nie zamknęło. Nigdy. Nigdy. Masz Go w sobie od momentu, kiedy wybrałeś. I On to błogosławi. Błogosławi. W 8 wersecie pisze święty Paweł: nie wstydź się za ten świadectwa Pana naszego, ani mnie, Jego więźnia, lecz weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii, według mocy Boga. Powiesz na to amen? Weź udział w trudach. Weź udział w tym biegu. I powiedz jak Paweł: bieg ukończyłem, wiary dochowałem. Ja tak powiem, ja chcę tak powiedzieć. I to nie jest pycha, bo wiem, gdzie stoję, wiem, kim jestem. Jestem dzieckiem króla. Jestem jak ci mędrcy, którzy idą za gwiazdą. Czy jestem idealny? Nie. Ale w nim jestem doskonały. I za nim idę. Idź za nim. Po prostu idź za nim. Amen. Dzięki. Boże, bądź uwielbiony i wywyższony. Chwała Ci. Błogosławionego dnia, bracia i siostry.